No to witajcie, jesteśmy gdzie dzisiaj, Aniu?
Jesteśmy w Hunstanton na plaży i przy klifach.
A gdzie to Hunstanton jest?
To jest na wschodnim wybrzeżu Anglii. Dokładny postcode Wam podamy w opisie. A dzisiaj zabierzemy Was na spacer po plaży.
Zapraszamy do oglądania.
Lucky zaraz będzie się bawić piłką. Będziemy mu rzucać do morza. On będzie łapał.
Och!
O, dziecko w wodzie. Lucky się zdenerwował. Ja uwielbiam morze. Nie wiem jak wy, ale ja tu mogę być o każdej porze roku. To świeże powietrze
Lucky ma radochę, co?
jest super. Ja uwielbiam takie przestrzenie. Morze się dzisiaj bardzo cofnęło. Zwykle to jest tutaj, przy plaży praktycznie, tam gdzie są te bajorka. A tu w ogóle go prawie nie widać. Idzie się idzie i nie możemy dojść do tego morza. Jarek z Lakim już na przedzie idą. I dotarłam. A tu są moi kochane chłopaki. No i Lucky spuszczony. Szczęśliwy.
Piłka w akcji. I lecimy z tą piłką. I lecimy z nią. To jest Lucky, a to jest piłka. Jest to fajna miejscówka na urlopik, taki krótki, na przykład długi weekend. Jest mnóstwo karawan parków, jakichś lodges czy różnych domków do wynajęcia. Więc fajnie tutaj spędzić dłuższy weekend. Nie ma aż tak dużo ludzi, zobaczcie, jest niedziela, środek dnia, a tak naprawdę jest to pusto. Więc miejscówka godna polecenia. Po ciężkim tygodniu taki relaksik. Uwielbiam. O, a to kto przyszedł do mnie? Kto tu przyszedł? Gdzie jest piłka? Szybko piłkę trzeba wziąć. Mam piłkę, złapałam. Mój ukochany. Czekaj.
No to teraz parę faktów. Hunstanton to ciekawe miasteczko nadmorskie w hrabstwie Norfolk w Anglii, które faktycznie często jest określone jako dwa miasta. Stare Hunstanton i Nowe Hunstanton. Stare Hunstanton to oryginalna osada istniejąca od czasów średniowiecza. Natomiast New Hunstanton to typowy turystyczny resort dla turystów. No, a tutaj mamy wilka i obok jest Lucky, ale pies. No i zmęczyliśmy trochę Luckiego, a to będzie już koniec naszego filmu. Zobaczyliśmy, co chcieliśmy zobaczyć. Połaziliśmy.
Tak, fajne miejsce Old Hunstanton i Hunstanton. Są dwie takie małe miejscowości nadmorskie,
My odwiedziliśmy tylko jedną, na drugą nie szliśmy, gdyż jest to typowa miejscowość turystyczna, gdzie są tłumy, także tam nie chodziliśmy.
gdzie są tłumy, a my nie przepadamy za tłumami.
No, dokładnie. Jedyne, co nam się nie udało dzisiaj zrealizować, to nie zobaczyliśmy wraku statku, gdyż wrak jest niewidoczny, kiedy jest przypływ, a my niestety przyjechaliśmy podczas przypływu i był zasłonięty przez wodę.
Dokładnie. A więc dajcie znać, czy lubicie też takie wypady nad morze.
Tak, subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie i oglądajcie oczywiście.
Jednodniowe. <laughs> Zapraszamy na następne przygody.
Zapraszamy do następnego filmu. Na razie w tym razie, na razie w tym razie.
Pa, pa!
Pa, pa. <laughs>
<laughs> Tak.